Co to jest? Ja pierdolę. Ale to dziwne. To się tak zakłada? Jak to się trzyma? Się chyba tak trzyma. Nie wiem. Chyba tak. Nie wiem. Uj, Jerona. Co to jest? Nie wiem. To się tak to trzyma? Nie wiem, ten pasek to inaczej się chyba tak się trzyma. O. A. Ale fajne. Mogę sobie to pokręcić trochę. Czy nie za bardzo? Zobaczmy, jak to się kręci. Tak. O, o, działa. <laughs> Ale dziwne to ustrojstwo, takie krzywe trochę, nie? Nie wiem. No czyli co, zrobię taki, to będzie działać? Wow. <laughs> O, działa. <laughs> Ale dobre to. Działa chyba. Nie, głupie to jest. Nie, w dupie z tym. Co tu robi solniczka? Nie, dobra. No. Hej, mamo. Mam jakiś dziwny flet w domu. No. I no dziwny, bardzo dziwny flet, no. Zastanawiam się, jak on wygląda. W sensie to taka pałka niby? Nie wiem, jakiś teleskop dziwny. No, ja, no, gitarę chyba to się nazywa. Nie wiem. Co mam z tym zrobić? Nie wiem, na śmietnik czy co? Dobra, no to idę to wydupcyć.